Cześć dzieciaki, to ja, Alicja, i mam na dziś specjalną dla was propozycję prosto z krainy czarów. Ale wiecie co? Ktoś byłby mi do tego potrzebny. Moja koleżanka z bajki, królowa Kier. Ale czy ktoś ją gdzieś widział? Albo słyszał? No nie, ona śpi. Królowo, królowo. Dzieciaki, musicie mi pomóc ją obudzić. To co? Na trzy, cztery, pobudka? Trzy, cztery, pobudka, wstawaj! Wstawaj, królowo!
A co tutaj się dzieje?
No królowo, mamy ferie zimowe, a królowa śpi.
Ferie? A co to są ferie? Mów mi tu szybko, pokażę cię ściąć.
Królowo, ferie to jest taki czas niezwykły, kiedy można dłużej poleniuchować, dłużej pospać i więcej się bawić. A w tym roku, w tym roku królowa Wodzisławskie Centrum Kultury przygotowało świetną propozycję dla nas.
Ach, zastanawiające, to ja mam cały czas ferie. <laughs>
Królowo, wiesz co? Ja tak się cieszę, że miałabym ochotę tańczyć. Iść na bal, najlepiej z moim flamingiem.
Na bal?
No.
Moje dziecko, w tej kreacji?
Ale co?
W tej kreacji to ty możesz co najwyżej iść sobie na herbatkę do kapelusznika.
Ale co?
Na bal! <laughs>
No.
To jest kreacja na bal!
Uuu. Królowo. Zadziwiające. Hmm. To ja wiem. A jakbyśmy tu doszyli, coś tu skleili, gdzieś coś obcięli? Królowo, co królowa myśli?
Drogie dziecko, ach, nie obraź się, ale ty za bardzo nie masz gustu, więc yy, pomogę ci.
No. Pomożesz mi?
Mhm.
To wiesz co? Ja nawet coś na tą okoliczność przygotowałam.
Ach, zadziwiające. Ola Boga, ile tego! O! I jeszcze, och, ile tego tu mamy.
Zobacz, królowa, a jakbym tak założyła taki kapelusik? Mm, nie, nie.
E, nie. Nie.
A taki, a taki królowo?
E, nie.
Też nie?
Nie.
Mm. A jakbym miała tą różdżkę? Yy, nie, to też nie.
Nie, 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 nie.
A taką mas... Nic nie?
To mi się nie podoba. To y, nie pasuje do koloru moich oczu.
A tak, królowa się nie zna.
A to jest w ogóle już niemodne.
Jak się nie zna?
Nie zna się królowa i koniec. A tak.
Mm, jak czarodziejka?
No, a na bal?
Mm, wiesz co, ja ci, ja ci może pomogę, bo wiesz, popatrz, mamy tu tyle materiałów i z tego na pewno da się coś zrobić. Hmm.
Czyli zróbmy same piękny strój?
Tak, to jest świetny pomysł. Zróbmy same.
Dobra.
Co my tutaj mamy? Mamy różne elementy dekoracyjne. Mamy bibułę, mamy nożyczki, mamy materiały.
Papierowe talerzyki, naklejki, sznurki, nożyczki i jeszcze można królowo.
Tak?
Kartony, bibuły.
Dobrze, dziecko, niech ci się przyjrzą. Mm. Mm. Ach, mam pomysł. Spódniczkę zrobimy z takiego papieru. E, bluzeczkę można zrobić z bibuły. Pięknie, pięknie, pięknie. Czego tu brakuje? Kapelusz, kapelusz. Kapelusz można zrobić z takiej papierowej tacki i do tego ten pomponik. No pięknie, pięknie.
Królowo, świetnie się w tym czuję.
Wy też na pewno macie wspaniałe pomysły. Sfotografujcie swoje stroje i wyślijcie nam na konkurs.
Czekają cenne nagrody. I widzimy się jutro o dziesiątej na fanpage'u Wodzisławskiego Centrum Kultury.
A kogo tutaj nie będzie, każę go ściąć.
Królowa żartowała.